W dzisiejszym odcinku przedstawimy największe gospodarstwo w Unii Europejskiej. Rolnictwo to najważniejsza branża dla gospodarki naszego kraju. Import zboża z Ukrainy, zmiana ministra i masowe protesty pokazują, że sytuacja na rynku rolnym w Polsce jest niezwykle dynamiczna, a najnowsze branżowe informacje pojawiają się na bieżąco na kanale Rolnictwo. Zapraszam do subskrybowania. Zdaje się, że Polacy mało co wiedzą o Rumunii, choć warto zwrócić uwagę, że ten kraj dysponuje bardzo rozwiniętym sektorem rolniczym. Rumunia jest jednym z największych producentów żywności w Europie, a jej obszary rolnicze są znacznie większe niż te, które są powszechnie znane w Polsce. Dlatego też rumuńskie rolnictwo odgrywa istotną rolę w europejskim łańcuchu dostaw żywności, chociaż jest to informacja, która zazwyczaj jest mniej znana poza granicami Rumunii. Wiele mówi się o ogromnych gospodarstwach rolnych na Ukrainie, to jednak w Rumunii można znaleźć jeszcze większe kompleksy rolnicze. Rumunia jest jednym z krajów w Europie, który słynie z niezwykle obszernych gospodarstw rolnych, zwanych także latyfundiami. Termin latyfundium odnosi się do dużego gospodarstwa rolnego lub majątku ziemskiego, zwykle o znacznym obszarze ziemi. Rumunia jest krajem wolnorynkowym z gospodarką rolniczo-przemysłową, która podobnie jak inne państwa bloku wschodniego przeszła transformację z gospodarki planowanej do wolnorynkowej. Rumunia należy do krajów, gdzie rolnictwo odgrywa nadal duże znaczenie w gospodarce i zatrudnia prawie 30% siły roboczej. Odznacza się to niskim zmechanizowaniem, a zużycie nawozów sztucznych należy do najmniejszych w Europie. Rumunia to piękny kraj, ale kraj wielu skrajności, takich jak bogactwo i bieda, doskonałe wykształcenie i analfabetyzm, nieliczne gospodarstwa wielkoobszarowe oraz tysiące gospodarstw o powierzchni 2 czy 3 hektarów, produkujące na własne potrzeby. Największą zaletą prowadzenia gospodarstw w kraju nad Morzem Czarnym jest przede wszystkim żyzność ziemi. Dzięki temu Rumunia może eksportować do innych krajów bardzo tanią kukurydzę, która trafia m.in. do Polski. Dominują także uprawy słonecznika, rzepaku oraz pszenicy. W przypadku tej ostatniej wydajność wynosi nawet 500 kg ziaren z jednego hektara, jednak dotyczy to wysokotowarowych gospodarstw. To właśnie w Rumunii znajduje się największe gospodarstwo Unii Europejskiej w okolicy miasta Braila. Co ciekawe, jest ono położone na wyspie. Nie jest to jednak wyspa na morzu czy jeziorze, a na rzece, a dokładnie została utworzona tuż przy delcie Dunaju. Otoczona jest zatem z każdej strony słodką wodą, niosącą ze sobą żyzne namuły. Wiosną 2018 roku fundusz inwestycyjny Al-Dahra z siedzibą w Zjednoczonych Emiratach Arabskich kupił farmę od rumuńskiego biznesmena w transakcji wartej ponad 345 milionów dolarów. Nowi właściciele zainwestowali w modernizację gospodarstw i postanowili zdywersyfikować produkcję, poprzez produkcję paszy dla owiec. Do października 2021 roku inwestycje Al-Dahra w Agricost wyniosły 120 milionów euro, z czego 65 milionów trafiło do trzech zakładów przetwórstwa lucerny. Firma zbudowała również port rzeczny ze swoich farm połączonych bezpośrednio z portem w Konstancy, a także utworzyła nowe magazyny o pojemności 60 tysięcy ton paszy. W latach 2018-2021 Agricost odnotował łączny zysk netto w wysokości 72 milionów euro. Marża zysku netto w tym okresie wyniosła ponad 20%, co czyni ją jedną z najbardziej dochodowych firm rolniczych w Rumunii. Rozciągająca się na żyznych ziemiach wokół wyspy Braila w południowo-wschodniej Rumunii, Agricost ma 60 km długości, 11 km szerokości i farma jest podzielona na 29 podfarm. Przez długi okres czasu wyspa ta była typowym terenem bagiennym, obficie zarośniętym i niezamieszkałym. W latach 60. ówczesne władze rumuńskie postanowiły teren ten wykarczować, osuszyć i doprowadzić do użytkowania rolniczego. Przez lata tereny rolnicze powiększały się, a obecnie jest to około 60 tysięcy hektarów gruntów rolnych, 57 tysięcy należy do jednego gospodarstwa, firmy Agricost. Całą wyspę przeszywa wzdłuż i szerz sieć rowów odwadniających oraz nawadniających i drenaż o łącznej długości około 1300 km. Co jest niesamowicie imponujące, prawie 42 tysiące hektarów w razie potrzeby może być nawadnianych. Na podstawie ubiegłego sezonu średnie plony wynosiły pszenica ozima 7 tysięcy na hektar, jęczmień ozimy 7,5 tysiąca na hektar, soja 4 tysiące na hektar, słonecznik 3,8 tony na hektar, kukurydza 13 ton na hektar, lucerna 17 ton suszu z hektara. Jeśli chodzi o uprawy, największą powierzchnię zajmuje tu pszenica ozima 15 tysięcy hektarów, następnie kukurydza 12 tysięcy, soja 10 tysięcy hektarów, jęczmień ozimy 8 tysięcy hektarów, słonecznik również 8 tysięcy hektarów i lucerna 2,5 tysiąca hektarów. Groch siewny to 260 hektarów. Gospodarstwo może również przechowywać własne zboże na miejscu, uwzględniając magazyny portowe. Całkowita pojemność magazynowa wynosi ponad 50 tysięcy ton. Plony w Agricost od lat są dobre, a kukurydza jest najbardziej dochodową uprawą. Ich koszt na hektar wynosi około 1428 euro, więc dzięki dotacjom osiągają ponad 725 euro zysku na hektar. W gospodarstwie funkcjonuje kilkanaście sektorów. Każdy sektor zajmuje się oddzielnymi sprawami związanymi z prowadzeniem działalności rolniczej. Są sektory związane tylko i wyłącznie z materiałem siewnym, używanymi w gospodarstwie środkami ochrony roślin czy nawozami. Na wyspie zlokalizowana jest także ogromna suszarnia do lucerny. Susz z lucerny eksportowany jest do Arabii Saudyjskiej. Co 2 lata gleba na każdym polu jest przebadana. Gleby są tu żyzne, aluwialne, jednak o odczynie zasadowym około pH 8,0.
W gospodarstwie funkcjonuje także kilkanaście stacji uzdatniania wody używanej do oprysków. Zabiegi wykonywane są wodą zmiękczoną i w zależności od stosowanych substancji czynnych. Ziarno przewozi się barkami, umożliwia to Dunaj. Nadwyżka ziarna przechowywana jest w ogromnych, płasko ułożonych na ziemi workach. Pomysł podobno został podpatrzony od argentyńskich rolników. Ziarno w takich workach może być składowane kilka miesięcy. Jak wiadomo, duże gospodarstwa potrzebują wydajnych maszyn do zbioru, a gdy w grę wchodzi naprawdę potężny areał, to i liczba zakupionych maszyn może przyprawić o zawrót głowy. Obsianie prawie 60 tysięcy hektarów wymaga wielu maszyn i pracowników. Prezes zarządu powiedział, mamy 200 ciągników, w tym 10 case Steigerów, a także 100 kombajnów. Większość kombajnów pochodzi od Claas. W Agricost stwierdzono, że Claas jest bardzo niezawodny po porównaniu z innymi dużymi markami. Gospodarze z Rumunii używają kombajnu Claasa Lexion 780 TT, wyposażonego w silnik Mercedesa o mocy 626 koni mechanicznych oraz sita o powierzchni ponad 6 m2. Maszyna może pracować z przyrządami żniwnymi o mocy powyżej 12 metrów szerokości. Wszystko to pozwala na osiąganie wysokich wydajności podczas zbiorów, co zapewne doceniają właściciele gospodarstwa. Szef zarządu powiedział, że w ciągu roku firma zużywa około 5 milionów litrów oleju napędowego. Klimat tutaj podobny jest do południowego Ontario, czyli prowincji Kanady, z gorącym latem i śniegiem w zimie, ale sama farma wygląda bardziej jak kanadyjskie prerie, z rozległymi polami pszenicy i płaskim terenem pod szerokim błękitnym niebem, podczas gdy w oddali znajdują się mgliste niebieskie kontury, jedne z najstarszych gór na ziemi. W Rumunii pszenica jest zwykle sadzona we wrześniu-październiku, a dokładny termin jest podyktowany jesiennymi opadami deszczu, które są wymagane do zapewnienia odpowiednich warunków do uprawy pierwotnej. Uprawy pszenicy pozostają uśpione w okresie zimowym i zaczynają rosnąć w kwietniu. Duże gospodarstwa rolne, takie jak Agricost, są obiektem kontrowersji związanymi z koncentracją ziemi i zasobów w rękach niewielu podmiotów. Zarządzanie takim gospodarstwem wymaga znacznego nakładu pracy i zasobów. Wielu małych rolników nie widzi dla siebie przyszłości w tej branży i migruje do miast. Widać to w postaci lawinowego spadku działających gospodarstw w Rumunii. Wiele zagranicznych firm posiada aktywa rolne w zachodniej części Rumunii, ale również w Serbii czy na Węgrzech.
Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!